Cześć wszystkim, z tej strony Kador, a to jest kolejny odcinek z serii trzeciej z Farminga dziewiętnaście. Dzisiaj będę chciał zrobić coś, co już planowałem od <laughs> naprawdę długiego czasu, czyli po pierwsze kupić sobie bardzo nowe, bardzo duże pole, a po drugie kombajn, dokładnie mówiąc drugi kombajn, gdyż do tej pory skorzystałem na gospodarstwie z jednego kombajnu, lecz uznałem, że no z racji, że już mam tyle pól i teraz kupię bardzo duże, to już będę chciał mieć dwa kombajny, by po prostu szybciej się ze żniwami uporać. Najpierw kupię pole numer siedem, jak widzicie bardzo duże, choć co prawda nie jest to największe pole na tej mapie, bo pole numer osiem to jest po prostu jakiś gigant. Więc tak, cena to będzie sześćset sześćdziesiąt cztery, sześćset czterdzieści cztery tysiące euro, czyli kupujemy i tu zanim, zanim przejdę do sklepu, to czekajcie, tu zatrudnię sobie po prostu pracownika, by już zaczął w międzyczasie mucić z tej strony. I proszę bardzo. O, widzę, że to, że to pole wymaga zaorania. W ogóle czekajcie, sprawdzę jak tutaj z... Jak tutaj jest z nawożeniem? Wymaga zaorania. Oj, zero nawozu tutaj było w ogóle, no ale cóż, no to jest pole, które kupiłem w takim stanie, w jakim było, więc cóż, niestety nie będą to jakieś duże zbiory. Okej, więc gdzie jest ten kombajn, który będę chciał kupić? Oto on, case. I tu jest z tym case'em wiąże się taka dosyć ciekawa historia akurat tutaj. Czekajcie, najpierw kupię sam kombajn. I jeszcze teraz oczywiście do niego header, czyli to będzie, czekajcie, czekajcie, o, bardzo duży, trzynaście i siedem metra. Z tym kombajnem, a nie, czekajcie, bo ja chciałem podjechać i podczepić header tak z przodu, ale zapomniałem, że tutaj, o, mogę sobie w ten sposób go przeciągnąć, dopóki na pole nie, nie dojadę, bo mógłbym jednak zahaczyć o jakieś tam drzewa, czy o innych uczestników ruchu drogowego. Ten kombajn mógł być już przeze mnie tutaj kupiony wcześniej, bo wiedziałem, że będę chciał, jakiś czas temu wiedziałem, że będę chciał sobie kupić jakiś nowy, bardzo duży kombajn i ten był jednym z dwóch faworytów. Natomiast drugim wyborem był ten tutaj New Holland. No i ostatecznie kupiłem New Hollanda. Po prostu zrobiłem, to było chyba na moim Facebooku oficjalnym, było tak jakby głosowanie, który kombajn wolicie, żebym kupił, no i wygrał New Holland, dlatego to jego zakupiłem. Ale wiedziałem, że tego case'a tak czy inaczej, bo też case oczywiście miał sporo głosów, więc tak spodziewałem się, że po prostu on będzie tym kolejnym kombajnem, który kupię, w sensie tym yy, drugim już, bo już najwyższa pora jechać teraz na dwa kombajny, bo no nie, ja uważam, że to jest dobra rzecz kupić sobie dwa kombajny już po jakimś czasie, jeżeli mamy naprawdę duże pola, Szybciej to po prostu schodzą te żniwa, bo tak jeden kombajn, owszem, kombajn jest bardzo dużym wydatkiem, ale również patrząc na niektóre inne maszyny, bardzo szybko się potrafi zwrócić, bo to jest jednak coś, co, znaczy, coś, co na czym, na czym jednak tutaj najczęściej zarabiam, czyli po prostu na sprzedaży zboża. Dobra, zaraz już będę jakoś tu pracownik, to ja pojadę z drugiej strony, tylko go rozłożę i jeszcze podczepię header, a nie, w sumie aż tutaj może podjadę, bo jednak to pole ma jakieś takie, jakieś takie dziwne kształty z tej strony, no tak. Dobra, to jeszcze może kawałek podjadę. Gdzieś tu. O, dobra, niech będzie. Kurde, on mi się w sumie na gospodarstwie teraz nie zmieści. <laughs> Chyba trzeba będzie gdzieś tutaj... A jest w ogóle miejsce? No trochę niby jest. Może postawię gdzieś tutaj jeszcze jedną wiatę na kombajny kiedyś tam. Czemu nie? Bo on serio już tam na gospodarstwie to mi się zmieści. Chwilę, muszę tutaj złożyć header do trybu pracy i proszę bardzo, jedziemy. Trochę wezmę te motowidła trochę wyżej, bo jakoś tak to dziwnie wygląda. No i teraz jest dobrze. A słoma to mi niepotrzebna, to chwilę. Włączę tu sieczkarnię. Słomy to mam teraz tyle, że wiecie, ja mogę... Takie mam zapasy słomy na gospodarstwie, że mogę na, na O L X-a po prostu wstawiać i sprzedawać <laughs> sąsiadom. No i teraz na dwa kombajny to będą żniwa. Ja się w ogóle zastanawiam, no bo patrzcie, chwilę, ja tu, czy ja jadę prosto? W miarę jest prosto, okej, czy jak jest to pole rozmiarem porównując do pola numer sześć? No na pewno jest większe. Nie no, bo miałem w głowie coś takiego, że czy już nie tylko i wyłącznie na tym polu będę ewentualnie siać? Ale nie wiem, w sumie. Może jeszcze też jednak będę na polu numer sześć, a pole numer dwanaście może tak sobie już trochę odpuszczę. No zobaczę się, zobaczę. Ogólnie teraz, wiecie, jest nowe pole, więcej muszę tutaj yy, ogarniać, więc mam teraz taką trochę jeszcze dodatkową motywację, by sobie kupować większe maszyny typu yy, siewnik na przykład. O, czemu nie, czemu nie, już teraz jednak no trochę będzie, może ten, co mam być delikatnie za mały, ale to się, to się zobaczy. Na razie się trochę wyprztykałem z kasy. O, chwilę, co ja tu kliknąłem? To było niechcący.
Ja tak patrzę, gdzie tę wiatę bym postawił. Może tu gdzieś z boku? Koło drogi? Czemu nie? Mógłbym tu kombajny trzymać. Ogólnie to patrzę, że patrząc na ten wskaźnik pogody w prawym górnym rogu ekranu, to będzie padać. O cholera, czyli muszę zdążyć przed deszczem. Ale nie, chyba, chyba tak szybko nie będzie padać, bo nie widzę, żeby jakieś tu chmury się zbierały. Więc tym bardziej, że mam teraz ustawiony czas rzeczywisty, to raczej powinienem tutaj zdążyć, mi się wydaje. Ale ten kombajn to jest w farmingu chyba naprawdę bardzo długo, aczkolwiek już może mnie trochę <laughs> pamięć mylić, ale mi się wydaje, że on był jeszcze w farmingu trzynaście, w dodatku e, Titanium do farminga trzynaście. Chyba. Bo jest też możliwa opcja, że wiecie, że... Bo tam też były kombajny case'a, ale mógł to być jakiś po prostu inny trochę, po, podobnie wyglądał, ale mógł, mógł to być jakiś delikatnie inny model. Nie wiem, nie jestem w stanie sobie przypomnieć, ale na pewno <laughs> od tego czasu tak czy inaczej ten kombajn się zmienił, bo pamiętam, że czy nie było tak, że w siedemnastce tak został trochę z piętnastki przeniesiony i tak nie za bardzo dobrze to wyglądało, ale tu w dziewiętnastce na szczęście już ten model, yy, mam wrażenie, w sensie wiecie, model tekstury to poprawili, jego wygląd po prostu został zaktualizowany. Bo ja to zawsze, zawsze, nigdy nie cierpiłem procederów w stylu, że Giant Software przenosił jakąś maszynę z poprzedniego farminga do kolejnego farminga i nie zmieniał jej w żaden sposób y, wizualnie, nie ulepszał. I to było bardzo mocno widoczne, to nadal jest, to nadal się w tej grze jest, jest, jest to do zauważenia, że po prostu przenoszą ze starszych farmingów, nie update'ując modelu i wygląda on tak samo. Odstaje on po prostu wyglądem od tych nowych maszyn, które się pojawiły, no dajmy na to tutaj w dziewiętnastce. No i na przestrzeni lat to się bardzo często zdarzało, to zawsze mnie to tak jakoś denerwowało, tak po prostu. Takie przenoszenie maszyn i niezmienianie ich wyglądu. Pamiętam jak, czekajcie, czy nie pamiętam? O, pamiętam jednak. <laughs> Jak w Farmingu trzy, nie, w Farmingu piętnaście przenieśli, nie, kurde, moment, pomyliłem się. W Farmingu trzynaście jednak, okej. <laughs> Okay. W Farmingu trzynaście yy, były maszyny, były ciągniki Deutz-Fahra z jedenastki i one tak wyglądały brzydko względem tych, co były nowe w trzynastce, że no jakoś tak zapamiętałem to do dziś, ale to różne były tego typu przykłady na przestrzeni lat. W dziewiętnastce nadal tak jest. Jednym z przykładów jest chociażby to, że w dziewiętnastce Yy, nowe maszyny, maszyny, pojazdy miały coś takiego jak... Yy, o, tu będzie to idealnie dobrze widać. Jak tutaj prześwitującą tak jakby maskę, co nie? Widać to w środku tam elementy silnika i tak dalej, chłodnicy, wszystko to w nowych maszynach było widać, tych zrobionych na potrzeby dziewiętnastki, a ten tutaj, New Holland T siedem, on był chyba... Tak, nie, czekajcie. Tak, on był w, w, w siedemnastce, to T sześć jest nowy, ok. I zobaczcie, nie ma tu, żeby to prześwitywało. To jest po prostu model wzięty bezpośrednio z, z siedemnastki najwidoczniej, ewentualnie jakieś szczegóły poprawione, ale nie to, że widać, co on tam ma, wiecie, nie widać elementów silnika. To jest jeden z takich najbardziej widocznych przykładów przeniesienia czegoś bezpośrednio z siedemnastki do dziewiętnastki. Czekajcie, gdzie jest? O, to jest dobra. Ale kurde, powiem wam, jak ja dawno nie muciłem czegoś, no jakiegoś zboża, które po prostu wcześniej nie było nawożone, ale tak w ogóle. Tutaj zero było jakiegokolwiek nawożenia, no ale takie po prostu to pole już kupiłem. Ba, jeszcze wymaga zaorania, czyli te plony są maksymalnie niskie, jakie mogą być praktycznie. Jeszcze tylko brakuje, że... O, dobrze, że chociaż chwastów tu nie było. Chociaż to i wapna, że nie wymaga. No to dobra, to jednak nie są maksymalnie niskie, ale no... Średnio, średnio. Na pewno mi się w bardzo małym stopniu zwróci mi się zakup tego kombajnu i tego pola po tych jednych tutaj żniwach. Niestety. Tego owsa będzie na tyle mało, że w sumie nawet nie wiem, czy ja będę go sprzedawać, czy sobie zmagazynuję yy, po prostu, by mieć czym karmić konie. Chociaż ja tam chyba jeszcze trochę miałem tego w silosie, tego owsa. No trochę jest, ale nie wiem, zobaczymy. Nie no, to jest masakra. Tak dziwnie się tak muci, kiedy tutaj nie, nie było żadnego nawozu i jest tego i tak słabo to po prostu sypie, co nie? Kurczę, o, ja już widzę, jak ja tam krzywo jechałem i przez to chciałem teraz pracownika zatrudnić, by tam zbiornik opróżnić, ale to dobra, to zawrócę, bo teraz tak jechałem krzywo, że ten pracownik nie wiem w sumie, co on by tam zrobił. Zostawiłby raczej duże mijaki. No, to jakie teraz będzie pole przeze mnie kupione w, no już raczej odległej przyszłości? Czyżby pole numer osiem? Albo cztery, albo pięć, chociaż ta ósemka korci, bo wiecie, jest po prostu blisko gospodarki. No nie wiem, ale to pole numer osiem to już jest jakiś gigant. Ono jest chyba większe niż największe pole na Felsbrunie. Tak mi się wydaje przynajmniej.
Kurde. Ale teraz to nie, teraz to muszę maszyny lepsze kupić, jakiś <laughs> siewnik czy coś. Bo jednak jak już mam na tylu polach siać, to trochę może to zbyt długo schodzić. O, właśnie, miałem w planach też ciężarówkę kupić wreszcie, bo już, no chyba też najwyższy czas w sumie. I do tej ciężarówki naczepę. Czyli jak zwykle, plany są, kasy nie ma, ale to spokojnie, muszę się teraz trochę odbić po tych bardzo, bardzo, bardzo dużych zakupach. No i tutaj chyba będzie mijak z prawej strony, ale to ewentualnie go poprawię, bo ja chcę teraz zatrudnić tu pracownika, by tam odebrać ziarno. Czyli no tu będzie trochę zostanie, ale to dobra, w sumie to niech zostanie, ja to później może ogarnę, bo już chcę tego pracownika tutaj od razu. I dobra. Dobrze by było, jakby on teraz, kiedy jedzie w tę stronę, ten zbiornik już napełnił, bo wtedy rura będzie po prostu po tej dobrej stronie, czyli nie nad zbożem, to jest po prostu wygodniej. No tutaj jest niestety mniej wygodnie i muszę cofnąć w ten sposób. Albo mógłbym po zbożu przejechać, no ale gdzie, jak to po zbożu jeździć? Kiedyś chyba dawno, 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 dawno temu jeździłem w odcinkach po zbożu, jakoś tak mnie to nie ruszało. <laughs> Ale komentarze potrafiły być srogie. Ja teraz jakoś już coś sobie tak wyrobiłem. O, w sumie teraz, od dawna już sobie wyrobiłem, żeby jakoś tak nie grać w taki głupi sposób. No jakieś, nie, jakoś, wiecie, nie miałem takiej potrzeby. To się z, w ciągu y, lat grania wyrobiło u mnie coś takiego, że bardziej mi się chciało grać realistycznie. Oczywiście ja tu nadal nie gram jakoś mocno realistycznie. W żadnym wypadku, bo jakoś mnie to nie jara. Ale patrząc na to, jak ja kiedyś grałem, tego farminga, takie początki, znaczy początki. No nie, dobra, więc powiedzmy, że te trzynastkę jeszcze zaliczę tak do początków, choć zacząłem od dziewiątki, ale w trzynastce chyba jeszcze takie rzeczy potrafiłem odwalać. O, chwila, a nie, dobrze, już jest, już jest pusty. No ale szybko idzie, kurde, na dwa kombajny, wreszcie. Już się nie mogłem doczekać tego zakupu, ale tak cały czas to jakoś się odwlekało, bo coś innego chciałem się kupić, jakieś tam drobne rzeczy i tak trochę zeszło mi z zakupem, z tym, z tym bardzo dużym zakupem. No tu jest ile miejsca, ale tu nie postawię wiaty, bo jak później będą zatru- jak pracownicy będą jeździć. O, i stało się tak jak chciałem, czyli już tutaj ma pełny zbiornik, czyli nie muszę nic tutaj cofać i tak dalej, po prostu podjadę w ten sposób. Ale tutaj jest rura wysoko w tym kombajnie, wow!
Masakra. Nie zwróciłem na to wcześniej uwagi. No bo dopiero co ją rozłożyłem. Znaczy pracownik rozłożył. <laughs> Kurde, dobra. No strasznie jest wysoko. Dobra, ja zwalniam tego gościa, bo ja chcę tutaj dalej kontynuować pracę moim nowisieńkim, lśniącym kombajnem. No i dobra. To składam rurę i jedziemy dalej. Ej, widzieliście? Zboże się w zbiorniku pojawiało, zanim się załączyła ta animacja, że ono się tutaj wysypuje. O kurde, jaki taki malutki błąd, który dopiero teraz wychwyciłem. No bo to jest coś, na co z reguły się jednak no nie zwraca uwagi, tak <laughs> za bardzo mam wrażenie. Kurczę, mi brakuje w tym farmingu opcji zmiany pola widzenia, tak żeby była oryginalnie, wiecie, jak w, w Eurotrucku, o, jest chociażby, czy w American Trucku, możesz sobie zmienić wysokość fotela, a to w sumie wielokrotnie mam wrażenie, w przeszłości mówiłem, że chciałbym coś takiego, że sobie mogę tę kamerę w kabinie ustawić tak jak chcę, odpowiednio fotel do tyłu, do góry, pole widzenia, bo każdy lubi trochę inaczej jeździć, mam wrażenie. Więc kto wie, może w kolejnej części wreszcie się czegoś takiego doczekamy, bo to jest mega fajna opcja. A nie, że jesteśmy zmuszeni na takie, no nie żeby ono było złe, ale wiecie, ja bym sobie sam, sam chciał <laughs> ustawić jakieś tam pole widzenia, wys-, wysokość siedziska i tak dalej, by każdy mógł sobie ustawić tak, jak po prostu lubi. A w sumie to mogłem już teraz przyjechać tutaj z pługiem i zacząć, pracownik mógł zacząć orkę od tamtej strony, bo trochę to zajdzie. A już teraz to już dobra, pal licho. No i deszcz raczej tutaj nie przyjdzie, zanim skończę, więc jest git. Bo pamiętam, w przeszłości to było zawsze tak, że się zaczęło te żniwa i zaś musiało zacząć padać. A ten deszcz w farmingu to nie jest taki, że trwa godzinę, trzy, tylko potrafi cały dzień tutaj trwać po prostu. I, ale chociaż jest po tym coś takiego, że wiecie, skończy się deszcz i od, my od razu możemy mucić. Tu nie ma czegoś takiego jak okres, aż po prostu zboże nam przeschnie. I pytanie jest takie, czy fajnie by tak było?
Mi się wydaje, że to by było spoko, takie fajne, realistyczne, ale wtedy nie chciałbym, żeby ten deszcz, żeby ten deszcz trwał naprawdę wiele, wiele godzin, jak to teraz jest, tylko żeby on został skrócony do tam paru godzin max i wtedy jakiś tam czas, kiedy to musi wyschnąć. Okej. Ja, dla mnie okej. Chciałbym coś takiego, ale wtedy to już ten deszcz nie mógłby trwać tak długo, jak trwa teraz. No, więc chyba tym chciałbym zakończyć dzisiejszy odcinek, tak więc jeżeli wam się podobał, to oczywiście dajcie łapkę w górę. Ja już się z wami żegnam, dzięki za oglądanie, cześć!